Wiosłowanie w pozycji bird dog. Ustawiamy się w oparciu o jedną dłoń oraz kolano i podudzie po przeciwnej stronie. Druga noga wyprostowana w stawie kolanowym i biodrowym. Palce skierowane do kolana. Staramy się, żeby noga z tyłu była przedłużeniem naszego kręgosłupa. Drugą wolną ręką wykonujemy ruch wiosłowania. Staramy się, żeby wiosłowanie nie wytrącało nas z równowagi. Jest to głównie ćwiczenie stabilizacyjne. Oczywiście też wzmacniające ruch wiosłowania, natomiast głównie skupiamy się na stabilizacji tułowia. Chwytamy ciężar, stabilizujemy nasz tułów, mocno pracujemy mięśniami brzucha, oddychamy przeponą. W trakcie ruchu wiosłowania nie pozwalamy, żeby łopatka zsunęła się w stronę podłoża, jednocześnie przyciągając ciężar do klatki piersiowej. Nie chcemy nadmiernej rotacji w odcinku piersiowym kręgosłupa. Czyli nasz tułów jest ustawiony równolegle do podłoża. Nasza klatka piersiowa jest równolegle do podłoża. Pracujemy w kierunku biodra, prostujemy w pełni rękę i powtarzamy.